Tak?
No, tak, ale musisz ściszyć fortepian, bo mnie nie słychać.
To jeszcze raz.
Gumisie harcują, po lesie szarżują, wszędzie dziś słychać donośny ich śpiew. Zawsze zwycięskie, waleczne, rycerskie, każda przygoda zapiera nam dech. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna, gumiś to fajny miś. Abracadabra to czary i magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok. Hokus marokus dostarcza złych pokus, lecz misie zwyciężą, dla wroga to szok. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś, gumiś to fajny. <laughs>
No.
Nie.
Koniec.
To jest, to się nazywa pełen półprofesjonalizm.
Pół profesjonalizm.
Pozdrawiam. Tak, pełen półprofesjonalizm. Pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie ze studia i przysyłamy buziaczki.